No, pożartowałem sobie z nimi trochę. To jest tak, że wiadomo, na początku się żartuje, kurczę, mnóstwo tych krabów tutaj jest. Na początku się żartuje, jest fajnie, no ale potem wiadomo, o co chodzi. Pytają, czy mógłbym coś z czymś, nie wiem, jakąś kasą się podzielić i zaczynają się problemy, bo najpierw jest jedna osoba, potem dołącza do niego kolega, już jest dwóch. Pokazuje mi, tam można zrobić fajne zdjęcia, idziemy gdzieś na pobocze. Potem dołącza kolejny. To oznacza, że trzeba powoli się zmywać. No i dlatego też podziękowałem im, pozdrowiłem. I idę teraz w kierunku hotelu. Zobaczę, może tutaj coś jeszcze nagram po drodze. Ale trzeba uważać na takie właśnie przypadkowe znajomości w takich miejscach. Bo to dużo nie trzeba. Pokażę wam jeszcze ich z daleka. Oj. Uwolniłem się od nowych kolegów, mam jeszcze trochę czasu, więc nie rezygnuję, idę dalej zwiedzać. Tutaj jakiś park jest. To teraz w skrócie, jak tutaj pierwsze takie wrażenia. Po pierwsze, wiadomo, piękna przyroda, przezroczysta woda, delfiny i tak dalej, chociaż delfiny są troszkę dalej od brzegu. To jest ładne. Dodatkowo jest infrastruktura, czyli są jakieś restauracje, lokale rozrywkowe i tak dalej, czyli to, czego brakowało na przykład w Luandzie, tak na pierwszy rzut oka. O, nawet Burger King jest. No i, ale niestety też kolejna strona medalu. Tak zazwyczaj w tego typu krajach bywa, zobaczcie. Obok plaży, obok tych wszystkich ładnych rzeczy, syf. Syf i taka ukryta bieda, nie wiem, niedbałość, ignorancja. No nie wiem, tutaj te majtki chyba robią, <laughs> ktoś się dobrze bawił, albo ktoś tutaj został skrzywdzony. W każdym razie jest taki kontrast właśnie i gdyby oni tutaj dbali po pierwsze tak bardziej o bezpieczeństwo, bo jednak nasłuchałem się o tym, że tutaj nie jest bezpiecznie, to od kolegi, który tutaj był. Gdyby bardziej dbali o bezpieczeństwo i gdyby tutaj sprzątali, naprawdę byłaby to rajska wyspa. Kurczę, ale się ze mnie leje, naprawdę gorąco strasznie jest. Ale chyba sobie nie odmówię i wskoczę do tej wody zaraz. Zobaczcie, coś niesamowitego. No tak, niesamowitego. Tutaj jakieś źródełka, ale zobaczcie, jakieś spodnie tam leżą. W każdym razie, chociaż nie mam przy sobie ręcznika, kąpielówek i tak dalej, to i tak mam ochotę wejść do tej wody, bo prawdopodobnie nigdy w życiu już nie będę miał takiej okazji. No i to zrobię, wejdę sobie do tej wody. Tutaj jest jak zejść. Dobra, no to idziemy. Cholera, jaka dziura tutaj. I for you.
Holender. Mam nadzieję, że tutaj nie ma jakichś pająków, węży i tak dalej, bo w sumie nie orientuję się tutaj, w jakie zwierzątka żyją na Jamajce. Ale mnie zalało. Nie, tu jednak głupi pomysł, bo się spokaleczę, jak tutaj wejdę. Takie małe jaskinie wydrążone w skale. Ślicznie to się prezentuje naprawdę. Nie, dobra, jednak tutaj tak mówię, nie będę tutaj wchodził, bo się pokaleczy, coś czuję, to jest bardzo ostre, te kamienie są, ta skała. Nic, idę dalej. Bardzo ciekawie zrobiony napis. Jako taki żywopłot. Tak z zewnątrz wygląda hotel, w którym się zatrzymałem. Okazuje się, że statek ma opóźnienie, chodzę więc i próbuję kupić jakieś pamiątki, nagrać coś ciekawego. Chodzę właśnie po takich sklepikach z tam gift shop napisane, tak? Czyli mają sklepy, to są sklepy właśnie z jakimiś pamiątkami. No i o co chodzi? Chcę kupić coś, co jest wyprodukowane tutaj na Jamajce, ale też nic typowego, czy nie jakąś koszulkę z napisem, nie wiem, kocham Jamajkę, bo to jest największa bzdura. Czy coś wyprodukowanego tutaj, a nie chińskie, to z jednej strony. <laughs> Ale z drugiej, żeby to też było coś ciekawego, a nie, okej, bo tutaj zazwyczaj te rękodzieła to są jakieś figurki drewniane, no kurczę, czy dla żony, czy dla brata, czy dla jakichś tam przyjaciół, no nie będę takich rzeczy kupował, bo to się zwyczajnie, to nie jest nic ciekawego, no tak mówię. Szukam też przejścia tutaj na plażę jakiegoś nowego, żeby zobaczyć. Tutaj powiedziano mi, że idąc w tą stronę znajdę właśnie najładniejszą plażę tutaj w okolicy. Przy okazji czytałem teraz komentarz jednej dziewczyny, która napisała tam właśnie w tym komentarzu, pod tym dziennikiem dotyczącym Jamajki, że była właśnie tutaj w Montego Bay i że właśnie na filmiku był nagrany nawet jej hotel. <laughs> Jaki ten świat mały. Pozdrawiam przy okazji. Patrzcie. Dużo tych sklepików tutaj. No dobrze, znalazłem w końcu fajną plażę. Jestem teraz w miejscu, gdzie mogę sobie schować rzeczy. Jaki jest cennik? Za wejście na plażę 6 dolarów, za leżak 6 dolarów, za schowek 6 dolarów i jeszcze 20 dolarów depozytu trzeba wpłacić, żeby się na przykład kluczyk zgubiło. Ale wolę zostawić tutaj rzeczy właśnie w bezpiecznym miejscu, takie rzeczy właśnie jak portfel, kamerę, bo nie chciałbym uniknąć sytuacji, że wejdę do wody, wejdę, a się okaże, że czegoś mi brakuje, więc akurat na tym nie będę oszczędzał. I tutaj plaża sama w sobie.
Tak jak mówię, no szkoda tylko, że <laughs> Agnieszki nie ma ze mną. A ja na chwilę obecną zdaję sobie sprawę z tego, że najwcześniej o 20 godzinie mogę wejść na statek, o ile w ogóle dzisiaj pozwolą. No to nie będę siedział w hotelu, no mówię, to, no odpocznę sobie teraz psychicznie, pójdę się poopalać. No już naprawdę, no szkoda, że nie ma ze mną żony, to byłoby też zupełnie co innego. Dobra. Tutaj są jeszcze parasole, jakieś inne pierdoły. A dla mnie najważniejsze, że jest skrytka. No dobra, jestem więc na plaży, a jeszcze piwo na plaży kosztuje 3 dolary tutaj w restauracji, tak przy okazji. No i czas cieszyć się życiem. Korzystam z tego, że jest sobota, w sumie wolna sobota. Wezmę kamerę do wody, zaraz zobaczycie, jaka jest ładna, przezroczysta. Przy okazji tak naprawdę nie mam kąpielówek, mam nadzieję, że ludzie się nie zorientują, że jestem w zwykłych majtkach. O, woda cieplutka. O. Dosyć szybko robi się głęboko tutaj, ale woda jest naprawdę niesamowita, cieplutka, przezroczysta. Chyba mniej słona niż nasz Bałtyk, tak mi się wydaje. No to jesteście z Sebastianem, pływamy teraz w Morzu Karaibskim, tak? <laughs> O, masakra. Powiem tak, jeszcze 3 dni temu nie miałem pojęcia zielonego, że zamiast, nie wiem, siedzieć przy kaloryferze w domu w Szczecinie, będę pływał gdzieś tutaj właśnie w Morzu Karaibskim na Jamajce. Taka praca. Tam sobie popłynę, tylko najpierw właśnie schowam tą kamerę do tej szafki, zamknę sobie, żeby nic się złego nie stało. Dopiero tam się będę wspinał. Chociaż korci mnie tak naprawdę postawić tą kamerę tutaj na tym, na foteli, na tym moim krześle i tam popłynąć i zwyczajnie obserwować, czy ktoś się nie chce gwizdnąć, ale jak ktoś się gwizdnie, to na pewno nawet nie zdążę dobiec, żeby ratować sprzęt. A to jednak 1000 dolarów mi o to nie chodzi. Dobra, idę się tam przepłynąć.